Chcesz zainstalować polską policję, stroje, pojazdy, skrypty i wezwania. Dzisiaj wam pokażę, jak to zrobić. A jeszcze zanim zaczniemy, szybko apeczkę w górę, szybki subik i zaczynamy. Jednak musisz mnie koniecznie słuchać do końca, żeby ci to działało. Nie skipuj filmu, rób wszystko dokładnie z tym, co ja robię, kropka w kropkę. Bo jeśli coś zrobisz inaczej, to zawsze coś może nie działać, no i będziesz naprawdę bardzo długo się męczył z naprawą tego. Masz tutaj dwie opcje instalacji tego, albo instalujesz wszystko zgodnie z tym poradnikiem i mówię, kropka w kropkę, robisz to wszystko, co ja robię, albo wprowadziliśmy taką drugą opcję, że robi to, kto za was, nasz support. Ta opcja jest jednak płatna, więc jeśli się nie chcecie męczyć z tą instalacją, no bo trochę jest ona trudna, to trzeba przyznać. Chcecie, żeby ktoś wam to zainstalował, chcecie, żeby to wam w 100% działało, to u nas na Discordzie taka opcja kosztuje od 20 zł. Instalujemy wszystko od początku do końca, aż wszystko będzie śmigało perfekcyjnie. Więcej info w pierwszym linku w opisie. A jeśli chcesz to instalować sam, no to zaczynamy. Posegregowałem film w różnych kategoriach i przez nie po kolei przebrniemy. Nie pomijajcie żadnej kategorii, bo każda jest bardzo ważna. Linka do całej tej listy z linkami. Linkami znajdziecie w opisie. Pierwsze co, no to słuchajcie, pobieramy lspdfr. Klikacie dwa razy w link i was przeniesie na tą stronę. Następnie klikacie tutaj, żeby go pobierać. I tutaj bardzo ważna rzecz, akceptujecie oczywiście ten regulamin i pobieracie wersję manualną. Generalnie ostatnio są problemy z automatyczną wersją, tak słyszałem. Support mówił, czyli osoby, które się jeszcze bardziej znają na GTA niż ja, dlatego zawsze teraz pobieramy, słuchajcie, wersję manualną. Tutaj klikacie, żeby pobrać. Gdy już to zrobicie, wchodzicie do folderu, gdzie macie GTA 5 zainstalowane. No i też macie w generalnie w folderze pobrane swój ten plik, otwieracie go sobie dwa razy potrzebujecie WinRara, ale myślę, że każdy WinRara ma albo 7-Zipa klikacie dwa razy w niego, otwieracie następnie klikacie CTRL-A i przenosicie tutaj te wszystkie pliki, przerzucacie już macie tak naprawdę lspdfr, no powiedzmy, działające. Kiedy to Wam się zrobi, wchodzicie w sobie w lspdfr i tutaj w lspdfr configurator.exe. Klikacie Next, klikacie Show License, i pamiętajcie, że koniecznie to musicie zrobić, bo jeśli tego nie zrobicie, to Wam po prostu nie zadziała, nie? No i tutaj czekacie, aż to wszystko, ten czas minie, klikacie Accept, następnie klikacie Opcję Do It For Me, no i tutaj klikacie OK. I teraz albo Rage Plugin Hook Wam się włączy sam automatycznie, a jeśli nie, no to wchodzicie sobie do folderu z GTA 5 i otwieracie sobie ten plik. No, i następnie patrzycie, czy tutaj macie zielone. Jeśli tutaj macie zielone powiadomienie, no to znaczy, że wszystko działa. I pamiętajcie, bardzo ważna rzecz, nie instalujcie Rage Plugin Hooka, bo Rage Plugin Hook działający jest zawsze w LSPDFR. Nigdy nie instalujcie sami Rage Plugin Hooka. No i tutaj nic nie zmieniacie, zostawiacie tak, jak jest. Ewentualnie tutaj możecie kliknąć Load All Plugins on Startup. Klikacie generalnie Save and Launch. Klikacie OK. No i tutaj już y, tak naprawdę Wam działa, więc Wy możecie tutaj włączy, wyłączyć to, bo nie musimy tego sprawdzać. Następnie przechodzimy do drugiej opcji i tutaj są lista modów wymaganych. Pierwszą rzeczą, którą tutaj potrzebujecie jest OpenIV. Jest to program, tylko z tym programem jest taki problem, że on, jest on rosyjski, co oznacza, że przez to wszystko, co się teraz dzieje, niektóre strony rosyjskie są poblokowane. Dlatego na naszym Discordzie jest link, tam jak wejdziecie sobie na naszego Discorda, na kanał Rangi, klikacie Support GTA 5, no i następnie tam na kanale Support GTA 5 jest link do działania. Open IV. Sobie go stamtąd pobieracie oraz klikacie te cztery tutaj pliki, żeby wam też pobrały. Ja pokażę tutaj script Hooka i to, jak pobrać, bo z nimi są największe problemy. Tutaj klikacie pobierz, następnie klikacie tutaj przy download w ten download niebieski, oraz tutaj w Rage Native UL klikacie ten tutaj. Ja to mam ładnie posegregowane, wy będziecie mieli trochę więcej no, problemów pobranych z tym, w sensie, no po prostu będziecie musieli szukać tych plików w folderze pobrane. Generalnie, co teraz robimy? Tworzycie folder MODS, klikacie tutaj w GTA 5, prawy przycisk myszy, nowy folder mods, dokładnie tak jak tutaj się nazywa i następnie bardzo ważne co robicie, klikacie raz na update, klikacie, trzymacie kontrol teraz, klikacie na x64 puszczacie kontrol, zjeżdżacie sobie w dół i tutaj jeszcze dodatkowo x64c, też z kontrolem trzymam kontrol, cały czas trzymam kontrol i tu klikam, e, f no, i tutaj słuchajcie, ja zawsze K, J i mniej więcej H, mniej więcej te rzeczy tutaj e, kopiuję. Kilka razy, czyli Ctrl C, żeby to mi się skopiowało. Następnie wchodzę w folder MOC i tutaj Ctrl V, żeby to mi się wkleiło. I to może potrwać od 10 minut do nawet kilku godzin zależy od jak dobrego a bardziej jak słabego kompa macie no i gdy wam się to skończy to możemy lecieć dalej. Instalujemy teraz też OpenIV ja tutaj pokazywać nie będę jak to instalował bo to jest bardzo łatwe po prostu pobieracie sobie stamtąd i instalujecie tak jeśli chodzi o te pliki tutaj wchodzicie sobie w skrypt hooka w bin i tutaj te dwa pliki przerzucacie następnie w rage-native-ul i jeśli chodzi o rage-native-ul słuchajcie to jest bardzo ważny skrypt jeśli pobieracie jakiegoś moda z lspdfr ja to jeszcze będę wam przy i będzie on miał od razu te pliki Rage Native UI, nigdy ich nie podmieniajcie, Ale zaraz wam to wytłumaczę przy instalowaniu skryptu. Na tą chwilę też przerzućcie sobie tutaj Rage Nativa. E, Następnie wchodzicie sobie w L'esa w Media, e, nie, nie w Media, przepraszam, w Installation Files w GTA. No i przerzucacie te cztery pliki tutaj. Następnie wchodzicie w GTA Config, w GTA Config, w for more, y, tak, for more mods no i następnie klikacie, tutaj wybieracie sobie jak chcecie mieć trafik, jeśli chcecie mieć trafik, żeby on był trochę większy niż w realu, no to sobie tutaj wybieracie jeśli chcecie, żeby był taki sam jak w GTA, klikacie stop traffic ta modyfikacja powoduje to, że generalnie wam game config nie wywala, bo jeśli wgrywacie jakieś auta, jakieś rzeczy do GTA 5 i nie zainstalujecie game configu to przy instalowaniu nawet jednego czy dwóch aut już wam wywala, dlatego to musicie zrobić co teraz robicie sobie przy OpenIV jak macie zainstalowane, klikacie sobie Edit Moda, włączacie e, i następnie pojawiło wam się takie coś, jeśli pierwszy raz tego programu używacie: install plugin. Klikacie sobie tutaj i tutaj sobie instalujecie te trzy pliki tutaj. Jeśli tamto Wam się nie pojawiło samo, to Tools, Asi Manager i sprawdzacie, czy wszystko tutaj macie pobrane. Jeśli to zrobiliście i macie folder MODS już zrobiony, wchodzicie sobie w MODS, UPDATE, UPDATE RPF, comma DATA i tutaj przerzucacie sobie tego, słuchajcie, Game Config. Tutaj, jak widzicie, jest przerzucony. Teraz przechodzimy do instalacji skryptów dodatkowych. No i generalnie tutaj tak samo, macie te linki, sobie to pobieracie. No i ja już mam to wcześniej pobrane. Open Al Interiors, Map Editor oraz menu. Jeśli chodzi o menu. Tych trzech rzeczy nie musicie robić, ale polecam wam zrobić. W sensie naprawdę polecam, bo bez tych, scriptu, bez tych modów tutaj będzie wam kijowo się grało. Dlatego w menu klikacie na menu, trzymacie Ctrl i klikacie tutaj na menu kolejne, żeby wam się dwa pliki zaznaczyły i przerzucacie tutaj do gry. Ja generalnie mam praktycznie czysty GTA, dlatego ja to robię przy was. Jeśli chodzi o Map editora, Map editora musicie wrzucić do folderu scripts. Przypominam, one muszą być dokładnie tak samo. I mods i scripts musi być literka w literkę dokładnie tak samo napisane, żeby wam to działało. Tworzycie sobie ten folder bo najprawdopodobniej go nie macie. I następnie tutaj do środka wrzucacie map editora. Ja akurat mam go zainstalowanego. No i open all interiors. Go, te, te dwa pliki przerzucacie po prostu tutaj do gry. No i następnie słuchajcie, przechodzimy do instalacji e, strojów. Przy instalacji strojów pobieracie sobie EUP menu, pobieracie sobie Polish EUP i tutaj klikacie w Polish EUP, czyli w polskie stroje. To musicie pobrać i ten plik na górze i ten plik na dole, czyli klikacie sobie pobierz. Później wam się to pobierze i znowu klikacie pobierz i wtedy to na dole pobieracie. oraz e, pobieracie sobie Polish ma paramedic skin. Jeśli chcecie betę kupić, za 20 chyba 7 złotych kosztuje betę od, od pewa. Będziecie mieli tam dużo więcej pojazdów, no generalnie dużo, dużo lepsze stroje, dużo więcej rzeczy. No to ja nie pokazuję tego w tym poradniku, jak to zrobić, po prostu tutaj, o, nawet tutaj macie poradnik i sobie względem niego to zrobicie. No i gdy sobie to pobierzecie, słuchajcie, to będziecie mieli cztery pliki i co tutaj robicie? Po pierwsze, na początku wchodzimy w eup menu, klikacie files i przerzucamy te pliki, ale stop, jednak ich nie przerzucamy, bo zobaczcie, że to jest plik Rage Native UI. Ja wam o tym mówiłem. Jeśli jakiś skrypt, który przerzucacie ma ten plik wgrany, go nie przerzucacie. Czyli tutaj wrzucacie samy, sam plugins. Następnie chodzicie do Polish EUP, e, Przechodzicie do tego i tutaj macie dwa foldery. Zajmijmy się najpierw pierwszym strojem. Pierwsze co robicie to przerzucacie PUP OIV tutaj gdzieś do folderu, czy tam na pulpit, gdziekolwiek. E, no i macie jeszcze plik Preset Outfits. Tutaj z nim robicie to, że wchodzicie sobie do plugins, następnie klikacie, tworzycie folder EUP i tutaj wrzucacie, słuchajcie ten plik. Później wchodzicie na OpenIV, generalnie nie wyłączajcie tego programu, bo on będzie cały czas potrzebny. Włączacie sobie Edit Mode'a, klikacie w Tools, w Package Installer i następnie wy przechodzicie do folderu pobrane, wy tutaj to będziecie mieli. Ja sobie to posegregowałem, więc ja mam trochę w innym folderze. No i tu teraz klikacie PUP klikacie tutaj e, Install w moc. Klikacie w install. No i czekacie, aż wam to się pobierze. Znowu tutaj może to wam się pobrać pół minuty, może to wam się pobierać dłużej, zależy od komputera. A my w tym czasie, gdy to się robi. O, zobaczcie, mi to szybko poszło. W tym czasie wchodzimy sobie do dwójki, i tutaj mamy coś takiego jak data. Dlatego wchodzimy sobie w LSPDFR. No i tutaj przerzucamy datę do daty, o po prostu Tak robimy, nie? No i to już mamy Zrobione, dobra, czyli polskie stroje mamy Zainstalowane, jeszcze tutaj jest coś takiego jak Aktualizacja wsparcia, tutaj to otwieramy Czyli wchodzimy do lspdfr, no i tutaj Przerzucamy data, następnie mamy Ubranie ratownika medycznego, dlatego to Otwieramy i generalnie jeśli Wy posiadacie betę No to, że tak powiem, nie musicie tego pliku Instalować, tak? Ale jeśli nie posiadacie bety, czyli Tego płatnego tego, no to musicie to zainstalować Znowu ratownika przerzucacie tutaj Klikacie w tools, w package installer no i w ratownika no i znowu pobieracie przypominam install moc Instal. Dobra, to niech mi się instaluje, przechodzimy do kolejnego poziomu, i kolejnym poziomem są pojazdy. Są już słuchajcie, pojazdy, i tutaj są dwie rzeczy: projekt PEWA oraz pojazdy z innego Discorda. Może najpierw innym się Discordem zajmiemy, bo to jest trochę rzecz trudniejsza. Współpracuje m.in. z serwerem Jennyx mod, którzy tworzą polskie mody do GTA 5. Macie tutaj dostępne między innymi remizę, macie tutaj dostępne m.in. E, no nie, nie macie wszystkiego dostępne, co ja tutaj widzę, ale na przykład śmieciarki macie dostępne, macie dostępne naprawdę wiele rzeczy, jednak ja nie będę wam pokazywał jak. Zrobić, bo po każdy plik się inaczej instaluje Generalnie pobieracie sobie co, tutaj Co jest napisane i następnie polecam Mój poradnik jak zainstalować samochody Robicie wszystko zgodnie z nim i będzie wam to działało Nie wiem co tutaj jeszcze żeby was zachęcić Możecie pobrać polskie znaki na przykład O tutaj jest poradnik, więc polecam generalnie No a jeśli chodzi o PEWA I tutaj pobieracie sobie wszystkie rzeczy, które tutaj są Czyli klikacie kontrol, prawym przyciskiem Myszy, no i lewym Paczka pojazdów Służby Straży Granicznej Klikacie pobierz i pobieracie pliki, każdy plik tutaj No i następnie tak samo z tutaj tymi ze straży pożarnej nie licząc tego, bo to pobraliśmy, czyli te wszystkie pobieramy, na początku zajmiemy się trochę trudniejszymi rzeczami, dlatego na początku Polish po, polis Barrier no i tutaj macie słuchajcie barierkę policyjną, wchodzicie sobie do moc, następnie do x64f levels, gta 5 props i następnie roadside i tutaj sprawdźcie, żebyście mieli tak samo v-construction, no i tutaj po prostu przerzucacie sobie tą barierkę a pamiętajcie o edit mode, że, że musi być włączony, przerzucacie, no i macie to zainstalowane. Ja już to wykasuję, żeby tutaj nie mąciło nam. Następnie, słuchajcie, jeszcze jest problem z zainstalowaniem helikoptera. Dlaczego problem? Ponieważ to jest same malowanie. Wy jeszcze musicie pobrać główny skrypt, który będzie tutaj. Patrzcie, tutaj macie do niego linka, więc sobie wchodzicie, w sensie kopiujecie sobie tego linka, pobieracie sobie go, i tutaj co robicie? Słuchajcie, tutaj jest trochę zabawy, dlatego musicie mnie tutaj dokładnie wysłuchać. Wchodzicie na początku wy tutaj w tą ścieżkę, czyli wy moc w update w X64 DLC pack patch day 3ng DLC X64 levels GTA 5 vehicles do folderu pobrane kopiujecie te Frogger czyli te tutaj nie te cztery pliki przerzucacie tutaj do folderu i wszystkie nazwy zamieniać zamieniacie na Polmav czyli Polmav i pamiętajcie, że jak jest Froger podłoga hit, to tylko ten Froger zamieniacie na Polmav. Przerzucacie do OpenIV te cztery pliki, i następnie, gdy to zrobicie, sobie klikacie tutaj Polmav i przechodzicie do Polmav ITD. Otwieracie sobie ten plik i następnie przechodzimy do tego polskiego helikoptera, tak, e, mając go przerzucacie te teksturki tutaj do środka one wam się podmienią, tutaj zobaczcie jest jedna podmieniona i druga podmieniona więc wy sobie klikacie save, e, no i już macie zainstalowany polski helikopter, więc e, to tyle, to już problem, problem z głowy, także sobie to usuwam i to usuwam, e, no i następnie słuchajcie, reszta rzeczy jest bardzo łatwo do zrobienia, tutaj przykładowo wezmę, nie wiem, na przykład OPP Mercedesa Sprintera, e, tutaj robicie dwie bardzo ważne rzeczy, bardzo ważne rzeczy, e, pierwszą najważniejszą najważniejszą jest XML. Wchodzicie sobie do ILS, do Pack Default i tutaj przerzucacie z każdego pliku XML, nie? czyli przerzucacie tutaj XML i OIV do folderu pobrane. Następnie przechodzicie do OpenIV. Wiecie jak to się robi? Jeszcze raz przypomnę, pokażę, ale resztę plików zainstalujecie sami, słuchajcie, bo ja nie będę wam przy każdym mówił jak to się robi. Package Installer, no i tutaj w, słuchajcie, tu w tym folderze miałem OIV. Klikacie w Install, w moc. W install. teraz wam dam sposób jak zrobić żeby to trochę szybciej zainstalować zaznaczacie sobie wszystkie pliki prawym przyciskiem myszy wypakuj tutaj no i niech wszystko to się wypakuje a i będziemy mieli coś takiego, dobra trochę to nam pomoże, może nie dużo, ale trochę nam to pomoże, te wszystkie pliki możemy wykasować i zostają nam tutaj te foldery no i tutaj będzie nam trochę łatwiej prawdopodobnie no po prostu patrzcie, macie bmwice, także ją sobie tutaj wchodzicie do tego folderu, wchodzicie do bmwicy i instalujecie oiv, w czasie gdy to się wam słuchajcie instaluje, to Przerzucam xml -a. I teraz wchodzicie tak, w moc, w x64, w audio, w sfx Następnie szukacie resident No i tutaj przerzucacie plik .afc I już macie dźwięki zainstalowane, w sensie syreny, tak? Pamiętajcie, żeby jeszcze te zainstalować pliki, które nie były w tym folderze No i generalnie, gdy to wszystko zrobicie, to powinniście mieć tyle albo jeszcze więcej tych plików xml No i tyle, gdy już to zainstalowaliście, słuchajcie Przechodzimy do następnego kroku, którym są instalacje skryptów i pluginów Jeśli chodzi o to tutaj Musicie na, na pewno, w sensie musicie, polecam zainstalować pierwsze trzy skrypty. Następnie, jeśli chcecie mieć polskie dodatkowo, czyli polskiego Compulite i polskiego Stop the Peda, pobieracie sobie z tego linku, no i następnie pobieracie trzy kolejne rzeczy. Tam problemów nie ma z pobieraniem tego, dlatego przechodzimy do instalacji. Pierwsze co, pobieracie Ultimate Backup, w się sensie wchodzicie w niego, no i przerzucacie znowu sam plugins. przypominam nie Rage Native well, sam plugins. Stop the pet. i tak samo, przerzucacie plugins. Compulite tak samo, bierzecie, przerzucacie same plugins. Następnie przechodzimy do Polskiego Compilator i polskiego Stop Peda, słuchajcie. Wchodzicie sobie w GTA, przerzucacie tutaj te dwa pliki. Dobra, czyli to oraz to jest zainstalowane. Callouts Manager, bardzo polecam tego skrypta, bo dzięki niemu pod F12 macie wszystkie mody, słuchajcie, wypisane. Klawiszologię podam plus, minus, taką najważniejszą pod koniec tego odcinka. Arrest Manager też sobie pobieracie i tutaj pobieracie tak, w sensie te pierwsze trzy pliki, bez tego Rage Native UI. I następnie jeszcze wchodzimy do Leader Gun I tutaj, słuchajcie, jest trochę zabawy z tym. Przechodzicie do GTA 5 i pierwsze, co? Przerzucacie te pierwsze dwa pliki. A jeśli ktoś by się zastanawiał, co teraz instalujemy, no to ten do mierzenia prędkości, co WRD ma. Moc, tutaj przechodzicie do tej ścieżki. Update, x64, DLC Pack, ósemeczka, ósemeczka jest tutaj, następnie DLC, x64, Models, CD Mages oraz Weapons. No i przerzucacie sobie te cztery, czekajcie, te cztery pliki tutaj do, do, do gry. Następnie przechodzimy do ostatniej rzeczy, którą są kalaucy. Generalnie kalauców tutaj pokażę Wam mniej więcej jeden, jaki się instaluje. O, i od razu to zrobimy, czyli, czyli po prostu otwieracie sobie callouts i przerzucacie, słuchajcie plugins oraz lspdfr do gry i to jest cała instalacja calloutsów aczkolwiek calloutsów jest bardzo dużo na internecie i nie wszystkie są dobre, najlepsze z najlepszych calloutsów wypisaliśmy na naszym discordzie w sekcji lspdfr gdy sobie to zrobicie słuchajcie zainstalujcie sobie jeszcze na wszelki wypadek rage native UI. robiliście to na początku ale jeszcze na wszelki wypadek na sam koniec ponieważ jest duża szansa, że jeśli instalujecie pierwszy raz mogliście przez przypadek rage native i przerzucić z jakiegoś innego pliku z innego moda i przez to wam nie działa. Kiedy zaraz włączymy GTA 5 i wam nie będzie działało, no to znaczy, że zrobiliście coś źle Pierwsza rzecz, którą robicie, czytacie raport. Musicie przeczytać koniecznie raport, przetłumaczyć go na polski. Nie wiem, czy translatorem, czy po prostu w głowie i, i zrobić to, co jest tam napisane. Jeśli jest napisane zresetuj komputer, no to resetujesz komputer, proste jak budowa cepa. Kolejną rzeczą jest brak wymaganych modów. Tutaj na początku pokazywaliśmy sobie listę modów, czyli te tutaj i Musisz je zainstalować, bo inaczej się nie będzie działało. Kolejna rzecz antywirus. Słuchajcie, musicie mieć, znaczy nie musicie mieć. Jeśli wam nie będzie działało, to wyłączajcie antywirusa, czyli wchodzicie sobie tutaj w tą strzałkę, następnie w antywirus, jakiego macie, prawym przyciskiem myszy, wy sterowanie osłonami i wyłącz do ponownego uruchomienia kompa i klikacie, że potwierdzacie to. Kolejną rzeczą jest uruchomienie komputera ponownie. Jeśli po prostu wam coś nie działa, to naprawdę najgłupszym i najczęstszym rozwiązaniem jest po prostu uruchomienie komputera ponownie. Dlatego wyłączacie i wyłączacie, już często działa. Kolejną rzecz, że akurat teraz może być aktualizam, Aktualizację GTA. Mniej więcej raz na pół roku Rockstar wprowadza aktualizację GTA 5. No i po prostu nic nie działa. W sensie totalnie żaden mod nie działa i jest generalnie wylew przez następny miesiąc z instalacją wielu modów, bo po prostu mody tak o, nie działają losowo. Losowo które raz jeden mod nie działa, raz drugi. Także to, to jest masakra wtedy. No ale generalnie wtedy na naszym Discordzie jest na kanale Sapper GTA 5 informacja, że, że po prostu jest aktualizacja i nie działa. tak? No i kolejną rzeczą jest reinstalacja GTA i modów. To jest ostateczność, bo to znaczy. Że zrobiliście wszystko z tej listy. Nie ma aktualizacji teraz, i to oznacza to, że któregoś z modów źle zainstalowaliście, czyli nie zrobiliście tak, jak ja Was o to proszę. Dlatego, jeśli Wam naprawdę, naprawdę nie działa, musicie wszystko od, odinstalować: dosłownie Ctrl A. I odinstalować i wszystkie od początku jeszcze raz zainstalować, jeśli to Wam nie działa. Już przechodzimy zaraz do GTA 5, ale jeszcze wchodzicie sobie w folder plugins w LSPDFR, słuchajcie, i tutaj Wam trochę pomogę z konfiguracją plików. Wchodzicie sobie do stop DPDA tutaj za pomocą notpada albo notatnika, cokolwiek, i słuchajcie, tutaj sobie ustawiacie pod którymi przyciskami chcecie mieć o pierwszy stop DPDA. Ja Wam polecam pod y, U oraz pod I. Następnie tutaj y, zjeżdżacie sobie niżej i szukacie słuchajcie czegoś takiego jak y, 008. To jest 97. linia i ją zmieniacie na dwa, 2, 0.2 i klikacie tutaj, że zatwierdzacie to Wchodzicie następnie na Ultimate Backup e, i tutaj w Ultimate Backup e, sobie zmieniacie tak Ja polecam wam zrobić tak, że tutaj sobie zmieniacie na X e, i tyle, klikacie zatwierdzacie Następnie przechodzicie do Compulite'a, e, w Compulite'ie słuchajcie robicie tak Kopiujecie pierwsze to, klejacie go tutaj i tutaj zmieniacie na jedynkę. O tak, numpad 1 i resztę zostawiacie Tylko na dole musicie jeszcze tutaj ten Znak dolara zmienić na złotówki Klikacie zatwierdź, no i tyle W sumie to już macie wszystko skonfigurowane Tak jak powinno być, dlatego teraz możemy już odpalić GTA i pamiętajcie, GTA odpalamy Przez Rage Plugin Hooker, następnie tutaj Słuchajcie, możecie kliknąć w zębatkę I tutaj najlepiej sobie zaznaczcie Don't load any plugins on startup I klikacie save and launch i czekacie aż to Wam się włączy i to może być w zależności Od komputera, w zależności czy robicie To pierwszy raz, myślę, że tak najszybciej, się, jak wam się to może zrobić, to jest jakieś 4-5 minut, a tak najdłużej, no to, nie no, 4-5 minut, no zależy, no po prostu czekajcie, nic nie róbcie, najlepiej odejdźcie od kompa e, na, nie wiem, parę minut i, i poczekajcie, nic nie klikajcie, dopóki wam po prostu się nie włączy to. Jesteście w grze, teraz klikacie sobie F4 i klikacie tutaj e, Reload all plugin, czyli, re, l, r, no, po prostu przechodzicie na dolną opcję, klikacie Tab i następnie Enter. Teraz wam się wszystkie skrypty reloadują. E, pod F8 macie menu i teraz jeśli chodzi o polskie pojazdy. Na początku Wam pokażę, jak je respić. Wchodzicie sobie do Vehicle Option, Vehicle Spawner, następnie do Emergency i tutaj słuchajcie, będziecie mieli polskie rzeczy zainstalowane. Na przykład teraz weźmiemy sobie, nie wiem, policję 6 i zobaczcie, mamy taką BMW. -ce. I teraz jak się włącza syreny. J, następnie słuchajcie, macie tak, za pomocą G dźwiękowe a Wy nie słyszycie, bo mam wyciszony dźwięk. No ale są dźwiękowe, generalnie, i za pomocą 1, 2, 3, 4 zmieniacie intonację tych. Chcecie zacząć służbę, słuchajcie. No to teleportujecie się na główną komendę tutaj. Możecie po prostu Ctrl F4, Go to PD. No i jesteście tutaj na komendzie. Dlatego teraz sobie wchodzicie do środka i tutaj tworzycie swoją postać. Powinniście mieć już normalnie polskie stroje zainstalowane. Zaraz sprawdzimy, czy one będą. Klikacie sobie następnie Use, jak stworzycie jakąś postać. No i tutaj słuchajcie, zaraz wybieracie sobie no Jakąś postać robicie, nie wiem cokolwiek, na przykład KWP. Gdy już pierwszy raz robicie waszą postać, nie musicie już wchodzić na, na, na komisariat. Za każdym razem możecie tutaj po prostu wpisać e, Go duty, czyli force duty, klikacie tabem i, i wam się postać od razu wmienia jakby na służbę, wchodzi, nie? Pod F12 macie listę kalałców wchodzicie sobie, w którego kalałca chcecie wybrać, je, który ten. Pod F11 macie stroje, czyli tutaj możecie sobie, zobaczcie, powybierać stroje, co tam jeszcze jest bardzo ważne. Pod m -com możecie w Polis Radio włączać i wyłączać kalaucy, czyli ja teraz mam wyłączone na dostępność, czyli generalnie tak w skrócie nikt mnie nie wezwie na interwencję, ja mogę sobie interwencję wziąć przez te F12, ale nikt mi nie zgłosi. Interwencji. E, dobre, jeszcze słuchajcie, zatrzymamy pojazd, bo z tym zawsze macie problemy. Podjeżdżamy, słuchajcie, do jakiegoś na sygnałach. Klikacie. Shift E, chyba? No i ten skrypt działa różnie, więc ja sobie najczęściej podjeżdżam przez niego, przed niego, klikam Ctrl T i zobaczcie, nie działa. Mówię, ten skrypt jest strasznie ułomny, e, ale dobra, jedzie generalnie za mną, więc mniej więcej niech jedzie. zatrzymam się tutaj gdzieś z boku. Dobra, skrypt działa jak działa. Generalnie dobra, to sobie rozkminicie, jak to działa. Próbujcie kilka razy, i będziecie widzieli. Podchodzicie do postaci i po, za pomocą I macie do niej tutaj dostęp do wszystkich tych rzeczy. Po pomocą U macie dostęp do pojazdu. Tutaj możecie, zobaczyć e, coś zrobić. Jeszcze macie bazę danych, generalnie ją macie pod albo kontrol no i numeryczna 0 tak sobie dopisaliśmy tam no, jeśli nie jesteście w pojeździe, a jeśli jesteście w pojeździe no to po prostu pod jedynką numeryczną ja pokazywałem jak się te skrypty pod binduje pod inne przyciski, więc jeśli chcecie mieć je jakoś inaczej zbindowane to cofnijcie się do tego gdzie zmieniałem przyciski, tam mówiłem numpad i tak dalej, jeśli macie jakieś problemy, coś wam nie działa no to piszcie w komentarzach albo ewentualnie wejdźcie do na naszego supporta na discordzie no i tam piszcie na ticketach po prostu problemy jakie macie, Dziękuję Wam, słuchajcie, za obejrzenie tego odcinka do końca. No, jeśli zainstalujecie na przykład modę odjęka, tam mówiłem z tego Discordu, to na przykład tutaj zamiast fleki będziecie mieli e, polski bank, nie? Albo na przykład żabki, więc polecam tam też instalować. I dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Przypominam o polubieniu filmu, zasubskrybowaniu. No i się ma do następnego. Cześć.